Dobra, 3, 4, jadą konie po betonie. Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Pulsar, jesteśmy na serwerze ExtremeTech i będziemy sobie tutaj grać z Sokersem, który jest tutaj ze mną.
Witam.
To będzie już nasz czwarty odcinek z tego serwera. I w tym odcinku zrobimy sobie chatynkę. Już mamy tutaj udzierganą kulkę. Za pomocą czego to robiliśmy, Sokers, powiedz? Nie wiesz oczywiście, czy wiesz?
Nie wiem, ja tylko budowałem.
To jest za pomocą klocka, który się nazywa Building Guide i jest z jakiego moda on jest? Ja go gdzieś widziałem tutaj. Za pomocą Building Guide, który jest z Open Blocks. On wam daje możliwość stawiania takich struktur, które będą widoczne, dopóki nie postawicie na nim bloku jakiegoś. No i w momencie, kiedy zniszczycie, no to znika to wszystko. Ale wam daje takie struktury, za pomocą których możecie budować. Widzicie, co tutaj się dzieje? Stawia taką kulkę. Znalazłeś, Sokers?
Mhm.
To weź to przepal w tym, w Slag Furnace. Tutaj masz. Slag Furnace i ten. To zbij i normalnie do Slag Furnace przepal. Tylko nie zgiń. No i za pomocą tego bloczka zbudowaliśmy sobie taką kulkę. Mniej więcej takie jajo naprawdę. Chyba to jest jajo, Sokers, nie? Czy kulka?
Nie, chyba kulka.
Kulka. No to kulkę zbudowaliśmy, obudowaliśmy ją brickami. Tam mamy małą fabryczkę brików. Jest ich tyle, że no nie mam pojęcia w ogóle, jak my to zużyjemy. Jest 128 staków i tutaj 128 staków. I tutaj pełno stone'a. A wszystko jest za pomocą Ignis Extruder, który przesyła do Cyclic Assembler i Cyclic Assembler zamienia to w stone bricki. Także mamy tego od ciut ciut i tego raczej nie zużyjemy. Ok, czyli co, Sokers, musimy zrobić? Na pewno lampę, nie? Wrap lampę. Tutaj masz ten.
Mhm.
W tej skrzynce masz Ignis wrap... Nie, jak to się nazywa?
Wrap Igniter. I tutaj masz też Dark Iron. Z tego możesz zrobić lampę jedną. Albo więcej. Czy ja mam zrobić?
Jak chcesz. Może ty już zrobisz.
No dobra, to zróbmy na szybko. Wiem chyba, że silver potrzebuję. I potrzebuję co jeszcze? Potrzebuję ten glass panel.
Glas jest w którejś skrzynce na pewno.
Dobra, ja tego nie wziąłem chyba. A nie mam. Dlaczego mi to nie ten? Musimy chyba, Sokers, tak jak rozmawialiśmy przed nagraniem, zrobić uplighta, nie? I to wszystko poogarniać. Bo dosłownie mamy tutaj mydło i powidło, jak myślisz, Sokers? Tak chyba jest, co?
No, musimy stworzyć ten układ AE. Bo to trochę ciężko bez niego.
Ale myślę, że najpierw zrobimy sobie podłogę w naszym domku, co? Jak myślisz, Sokers?
No dobra, już na wtedy podłogę to w domku od razu postawimy wszystko.
No. Ja myślę, że w połowie po prostu zrobimy pierwsze i drugie piętro, co? Na razie. Jak myślisz? To na połowę przedzielimy. Tam, gdzie jest te okno, to zrobimy podłogę, że będzie jedno nad podłogą będzie te okno, co?
No dobra.
I ja myślę, żebym to zrobił, z czego to zrobimy?
Idę.
Z drewna?
Możemy z drewna. To już to zabieram.
No, to daj tam od razu te rubberowe, co będziemy się tam czaskać. I z drewna od razu zrobimy, nie z desek. Tak, żeby było finezyjnie, co?
Z drewna czy z desek?
Z drewna.
Z drewna czy desek?
Z drewna.
Tu, tu.
No i jedno musisz tam zostawić nad oknem, nie? To jak tu masz te okno, to jedno zostawić przerwy i pod tym stawiać podłogę już. Wiesz o co ho? Czy nie?
Nie. To na takiej wysokości o jednym niżej, tak?
No weź tam postaw jedno drewno. Niżej, niżej jedno.
Jeszcze niżej.
No, jeszcze jedno niżej. I będzie grało. Dobra, ja tu robię chwilę przerwy i widzimy się, jak wszystko ogarniemy. Bo mamy tylko 15 minut w sumie, także musimy to wszystko ogarnąć w czasie przerwy. Ok, witam po krótkiej przerwie. Sokers mi tutaj zebrał wełnę. Jak zwykle w ekwipunku mam bałagan. I zrobimy sobie coś takiego, co się nazywa winda, nie? Czyli elevator. Robimy to z enderperły i z wełny. I działa bardzo fajnie, zaraz wam pokażemy jak i wykorzystamy to w naszym domku. Już podłoga stoi. Zrobiliśmy podłogę z drewna, którego produkcją zajmuje się nasza farma. I tyle. Tylko gdzie są perły?
Więc u góry po prawej stronie.
U mnie w ekwipunku były trzy, jak ja jestem ślepy. Dobra, i jak to robimy? Bierzemy sobie te bloki i stawiamy w miejscu... O, rozświetliłeś dół? Czy on tak się świeci po prostu?
Tak się świeci, nie wiem czemu.
Albo może ta lampa tutaj prześwituje. Stawiamy jeden tu, a jeden tam u góry. <laughs> Chyba będzie ciężko, ale sobie poradzę.
Wrzucę ci deski.
No i teraz będzie działać, jak to Sokers pokazał.
Shiftem schodzimy na dół, spacją wchodzimy do góry. Ja wam zaraz to przekażę, jak to, znaczy wam przekażę, pokażę wam, jak to się robi. No i jesteśmy. I w tym momencie nie musimy tutaj jakoś robić jakiegoś zejścia, tylko mamy na środku naszą windę i będziemy mogli sobie łatwo na dół schodzić. Czyli robimy jeszcze Sokers jedną przerwę i będziemy stawiać system Applied. Czy będziemy pokazywać?
Tak.
Nie, raczej nie mamy czasu, nie? Na to. Także skraftujemy sobie wszystkie rzeczy.
No, możemy tam niektóre rzeczy pokazać, ale nie wszystko.
Tak, tak jak Sokers mówi. Także chwila przerwy i wracamy. Ok, wracamy po przerwie. Mamy już część tych rzeczy pokraftowanych, a w zasadzie wszystko, Sokers, nie?
No, tak.
Tylko Sokers już idzie spać, bo jest godzina 0:41. A on jutro idzie, idziesz do szkoły jutro?
No.
No właśnie. Także może ja sam skończę to robić na pauzie. Przeniosę tą maszynerię stąd w tamte miejsce i podłączę je pod Applied. Będzie troszeczkę kombinowania, więc będę robił dokrętki i skończę ten odcinek już bez Sokersa, więc Sokers, się pożegnasz z nimi czy nie? Z naszymi widzami?
Dobra, na razie.
No, na razie dobranoc, Sokers.
Kończę.
I będziemy się widzieć za chwilę.
Dobra.
Dobra, i tutaj planter. Oczywiście rozkopiemy sobie od razu. O, i pięknie. Tutaj planter. Kratka niżej i od razu kabelki tutaj pójdą. Tu bateryjka. I będzie przepięknie z każdej strony. Także tutaj bym musiał bateryjkę odprowadzenia w górę, w dół. I tutaj EMI system i tak dalej. Także jeszcze chwila i zacznę to składać. I wiem, że mi jednego zabraknie.
Także zrobię chwilę przerwy, bo muszę zrobić... Dysk damy gdzie? Dysk damy tutaj. I damy do środka ten 16K. I co jeszcze nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebne przepalanie tego drewna. Przepalanie drewna na...
Ja jestem.
Okej. Przepalanie drewna na charcoal. Czyli zrobimy sobie tak, od góry eksport. Czyli cyk i cyk. I tutaj damy, że ma się ten rubber wood stakami przerabiać. I z drugiej strony damy, że ma wychodzić.
<laughs> Angry zombie stoi przed świnką. Przed skarbonką to znaczy. To już poszedł.
Kurczę, mam wyładowany kilof i dlatego ciężko się kopie. No dobra, ale to by było na tyle i tylko sprawdzimy, czy to działa. Czyli wrzućmy sobie, trafia to tutaj.
User joined your channel.
Cześć, cześć Karol.
No halo, siemano.
Jednocześnie to znika.
Cześć. Słuchaj, ogrodniku, ty ogarniasz może? Jak wy tutaj robiliście licencję?
Dobra, kończymy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Więc ja na stronie TeamSpeaka.